Wszędzie papryka. Tutaj jest polska gęś. To jest jakiś likier ziołowy. Jakby ktoś chciał jeździć w Budapeszcie na gapę. Wchodzimy na zamczysko. Dzisiaj zwiedzanie hali było za darmo. Postanowiliśmy, że popłyniemy sobie rejsem po Dunaju z panoramą wieczorną na zabytki. Zamawiając bilety przez internet, za naszą trójkę zapłaciliśmy. Wsiedliśmy ze stacji metra numer cztery. Ema, na jakiej stacji my wysiedliśmy? Na jakiejś stacji coś na F. Zaraz przy, przez... No, to będzie krzyżówka. F, T, R. I wysiedliśmy przy samej hali targowej. Idziemy dzisiaj zobaczyć, co tam jest. To, co rzuca się bardziej w nos niż w oczy, to zapach kiszonej kapusty, kiszonych ogórków. Czuć coś kiszonego, nie wiemy skąd, ale coś czuć. Salami, boczusiem wędzonym.
A ładnie pachnie.
Bardzo ładnie pachnie to mięsko. Tu mamy stoisko pełne papryki. Wszędzie papryka. Wędzona, słodka, ostra, różnego rodzaju oleje z paprykami w środku. Mnóstwo alkoholu do wyboru. Tu są jakieś trufle, świeże mięsko, kiełbasa z mangalicy.
Truflowe. Chcesz spróbować?
Co chcesz spróbować?
Nie. Chipsy truflowe.
Również głowy z kaczki. Mamy kurtosz kołacza również na hali. Tutaj jest polska gęś. Tutaj. To jest jakiś likier ziołowy, podobny do Jagermeistera. Jest kilka rodzajów, jest oryginalny z tym krzyżykiem. Szilwa, nie, to jest chyba śliwka narysowana. A to jest kawa, barista to będzie odmiana kawowa. To jest chyba orzech włoski, ale po nazwie szłoby się domyślać, że to jest jakiś madziarski diabeł. Jest bardzo dużo stoisk ze świeżymi warzywami i owocami. Kładu na pierwsze piętro. Zobaczymy, co tutaj jest. Ale na razie zapowiada się, że to będzie jeden wielki chiński targ. O, weszliśmy na pierwsze piętro. Pierwszy rzut oka. Wygląda to jak na stadionie Europa.
Oprócz typowej chińszczyzny i suwenirów, które są dostępne wszędzie, są tutaj również jakieś dostępne, ręcznie robione domki, rzeźby. Co to jest?
Domek Hobbita.
Domki Hobbita. Maskotki, drewniane szkatułki, magnesy, breloczki, śmieszne koszulki, czapeczki z daszkiem, magnesy, otwieracze do piwa, otwieracze do wina, skórzana galanteria, torebki, rękawiczki, czapki zimowe. Hungarian food, jakieś szaszłyki, kaszanka, bułka w kiełbasie, zupa gulaszowa, kluski z gulaszem. Tutaj jakaś pitka, palinka, nalewana prosto z kielicha, prosto z dzbana. Bo ludzi jest tu mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Czuję się jak na jarmarku świątecznym w Krakowie albo we Wrocławiu. Po prostu każdy sobie depta po piętach. Teraz trzy minuty idziemy w kierunku przystanku metra. Do Parku Miejskiego sobie pojedziemy metrem. Idziemy troszkę posiedzieć w parku i odpocząć po tej hali targowej, bo czujemy się mocno przebodźcowani. Było za głośno, za kolorowo, za dużo zapachów, chaosu. Idziemy troszkę pochillować. Teraz schodząc z podziemia trzeba się rozglądać po tablicach. Tu jest napisane linia metra i będziemy zjeżdżać na dół. Jakby ktoś chciał jeździć w Budapeszcie na gapę, to na pewno się nie uda, bo na każdej stacji metra jest jakiś kontrolujący. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to to, że jest strasznie głośno w tym wagonie i na pewno różni się to tym, że tutaj nie ma takiego jednego wielkim ciągiem wagonu, tylko są po prostu takie małe wagoniki.
Bajcsy-Zsilinszky vigyázzanak, az ajtók záródnak.
W dworcu mamy mapkę. Jest tu opisana pierwsza linia metra, tramwaj linii drugiej. To nawet nie wiemy, co to jest. Linia sześćdziesiąta to jest kolejka na Wzgórze Zamkowe. Tu mamy jakąś kolejkę. Od kwietnia do października otwarte jest miejskie publiczne Muzeum Transportu. Tak wygląda dworzec metra. Strasznie klimatyczne miejsce. W zamku Hosoktero wychodzimy idealnie na wprost Placu Bohaterów. Double decker wozi ludzi. Tak wyglądają ceny biletów na wejście do Muzeum Sztuk Pięknych. Ale myślę, że nas to nie zaciekawi, więc my tam nie wchodzimy. Wchodzimy na zamczysko. Ten to na jakiejś łyżce gro. Tak, na razie, na chwilę obecną, to nie wiemy totalnie nic o tym zamku. Ale jak się czegoś dowiemy, to dopowiemy. Siedzi sobie tutaj jakiś pan z kapeluszem. Książki czyta. Buta ma strasznie wytartego. Ktoś mu polerował buty. Karoli Sandor. Siądziemy, machniemy sobie z nim zdjęcie. Chłopa z tego ześlizguje. Trzeba się chłopa trzymać za palec, bo się zastanawiałem, czemu palec jest taki wydotykany, a po prostu trzeba się za niego trzymać. A but dlatego jest wytarty, bo się trzeba nogą zaprzeć, żeby z tego nie zjechać. Lecimy dalej. Tu pan sprayem maluje jakieś portrety za dyszkę. To w ogóle jest.
Siedzi sobie tu jakiś chłop z aluminium. Z aluminiową czapeczką. Tu znajduje się Muzeum Węgierskiej Agrokultury. Cokolwiek to znaczy. Znaczy cokolwiek się tam może w środku znajdować. Tutaj w parku jeszcze mamy pomnik.
Przechodziliśmy.
Dzisiaj zwiedzanie hali było za darmo. Normalnie zwiedzanie hali kosztuje dwa tysiące trzysta forintów za osobę dorosłą, tysiąc siedemset za dziecko. Family ticket pięć tysięcy pięćset forintów. Dzisiejszy dzień rozpoczęliśmy po południu, do południa chillowaliśmy sobie na kempingu. Dzisiaj w planach mamy pochodzić po żydowskiej dzielnicy. Zaczniemy od wielkiej synagogi, a potem zobaczymy, gdzie się tutaj pokręcimy po okolicy. Niestety zrezygnujemy ze zwiedzania synagogi. Bilet za naszą trójkę, czyli bilet rodzinny, kosztował dwieście pięćdziesiąt tysięcy forintów. Bilet za osobę dorosłą kosztuje dziesięć tysięcy forintów. Family ticket dwóch dorosłych i dzieci dwadzieścia pięć tysięcy forintów. To w przeliczeniu dwadzieścia pięć tysięcy forintów to około dwieście sześćdziesiąt pięć do dwieście siedemdziesiąt złotych za wejście do synagogi. A w zasadzie to nie wiemy, czego się tam w środku możemy spodziewać. Czy aż tak bardzo nas to interesuje. Obejdziemy sobie tą synagogę dookoła. Tutaj widać jakiś punkt pamięci. Przejście zabronione.
Gdzie jest mama? Tu możesz do kogoś zadzwonić. Konsola D J-a. Tutaj są różne eliksiry. Ale myślę, że ważniejsze eliksiry to są na barze. Szimpla Kert z zewnątrz.
Tak naprawdę chyba zależy, kto lubi jaki klimat. Nie?
Tak, jest to na pewno bardzo klimatyczne miejsce, ale nie wiadomo, czy klimat jest odpowiedni dla każdego. Przed nami taki ładny mural się ukazał. Na koniec naszego pobytu w Budapeszcie, jako wisienkę na torcie, postanowiliśmy, że popłyniemy sobie rejsem po Dunaju z panoramą wieczorną na zabytki. Popłyniemy linią Silver Line z doku numer jedenaście. Bilety na rejs w Silver Line kosztują dwanaście euro. Nie ma biletów ulgowych. Po godzinie osiemnastej doliczana jest opłata dwa euro do każdego biletu za rejs wieczorny. Zamawiając bilety przez internet, za naszą trójkę zapłaciliśmy czterdzieści trzy euro. Doliczona została jeszcze opłata jeden euro za opłatę jakąś tam rejestracyjną, administracyjną.
We have. Hi.
Yeah, exactly.
Yes, perfect. Thank you so much. Enjoy.
Bilety sprawdzone, wchodzimy na statek. Kolejka jest ogromna. Na statku, na górnym pokładzie również jest bar. Chodzi pani kelnerka i przyjmuje zamówienia przy stolikach. Można sobie zamówić jakiś napój bezalkoholowy, jest piwo, są drinki, jest nawet jakaś pizza. Jesteśmy po wieczornym rejsie po Dunaju. Atrakcja jest naprawdę godna polecenia. Widoki są niesamowite. Miasto jest cudownie oświetlone. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo fajnie cieszy oko. I tym oto rejsem kończymy nasz pobyt w Budapeszcie. Idziemy na metro, jedziemy na kemping. Rano się pakujemy i wracamy do domu. Jeśli udało Ci się dotrwać do tego momentu, zostaw po sobie jakiś ślad. Serdecznie dziękujemy i do następnego. Hej!